Witajcie. Przyjechałem na stację, bo akurat jedzie pociąg z moją przesyłeczką, którą zamówiłem z Krakowa i szukam teraz wagonu numer czternaście. czternaście, dziesięć, dziesięć. Tam będzie paczuszka. Żywy towar oczywiście. Muszę dojść. czternaście, jeszcze dwa wagony chyba. dwanaście, trznasty i czternasty wagon. Dobry, czternasty to jest tutaj.
Tak, tak, tak.
Dobra, dzięki. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy i szukamy konduktora. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę tutaj autografy tu walnąć.
To pan dzwonił.
Tak.
Dobra, super, dzięki za telefon.
Tutaj koło mojej daty, czytelnie imię, nazwisko.
Tutaj, o.
Tak, tak. O. To dla pana i pana przesyłeczka.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pozdrawiam, do widzenia.
Również.
Mamy przesyłkę. Mamy przesyłeczkę. Witajcie teraz. W swoim czasie dowiecie się, co tam w niej jest. Pozdrawiam.